Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w parkurze Paradise Trójeczce. Kolejny odcinek, jest ze mną Wojtek i Tomek.
Jak zawsze.
Jesteśmy.
I idziemy dalej, ta woda jest magiczna, popatrzcie, co ona robi. Łup. O, dobra. Kto we mnie śnieżką? Wojtek.
Jest Śnieżka.
A co to jest?
<laughs>
No weź!
Królowa loda.
Idź precz mnie z tym.
Lubisz to.
Nie, już, do, już dosyć. No weź, zostaw tam.
No już, przecież musiałem cały magazynek opróżnić, nie? Wiesz, że jest pojemny.
Ej, tu jest żel. Tylko tyle wam powiem, że tu jest żel.
Jeżeli chciałbyś mnie pocieszyć, to ci nie wyszło.
I tu jest znowu żel.
Tylko pamiętajcie, że nie możecie wody dołączyć. Znaczy, do Boże, dołączyć.
Do... <laughs>
No i właśnie dołączyłem do twojej wody, no.
Dotknąć.
Dobra, jest... Uuu, a tu jest lawa. Uuu, a tu jest znowu woda, nie! Wczoraj mi szło dobrze. Ciekawe, jak mi dzisiaj pójdzie.
E, bo chciałeś powiedzieć, że piętnaście minut temu idzie ci dobrze.
Jezu, nie, nie!
Brawo, Maciek, hop.
Ej, nie, tam powinien być jakiś check...
Ej!
Jestem.
Hmm.
Checkpoint.
Ale Tomuś, z tego niskiego to tam się nie da zejść, musisz wejść wyżej.
A ja nie wiem, ja próbowałem tak, Maciek.
No, ale ja to... Tutaj musisz, patrz, za mną, chodź. O kurde!
Nie muszę tak samo?
Kto mnie tu spycha? No, Wojtek, no nie.
Tam.
<laughs> Kto mnie tu spycha, się pytam.
Tam nikogo nie ma.
Nie ja.
Nie ma, a ktoś mnie spycha. Ty mnie... Gdzie ty jesteś?
No przecież ja stoję tutaj.
Ja jestem koło lawy.
Jak mogę cię spychać?
Gdzie stoisz?
Za wodą.
Ten ty swoim kreatywnym...
Spójrz za wodę. Nie, tu stoję.
Cię znam.
No, no.
Ej, a teraz ja mam gdzie? Tu?
O. No, no, tu mnie coś bloczy.
Tak, Tomuś.
Wojtek, weź w te cheaty wyłącz, proszę cię.
<laughs> Ja nic nie włączałem.
Robisz to celowo, żeby się ze mnie ludzie śmiali. Skończ.
Brawo, Tomuś.
O.
No kurde.
Czekamy na Maćka.
Nie! Nie!
<laughs> Tomek.
No i co mnie spychasz? Idź stąd.
No!
Passa się odwróciła.
Dzika bicz mnie jeszcze rzuciła.
Zawsze tak jest, jak ja nagrywam, to u mnie już nie wychodzi.
Tak.
Bo teraz nie czytujesz.
Ej, nie cheatowałem, wiesz co? O, jestem.
Jeszcze to mam nagrane.
No właśnie.
Tam w tym jednym fragmencie mi się po prostu noga powinęła. <laughs>
Tak, tak.
Hmm.
Ja chyba wiecie co, muszę zacząć nagrywać Minecrafta w trzystu sześćdziesięciu stopniach. To będziecie mogli sobie obserwować Andeca.
O, jestem.
A da się tak.
<laughs>
Jest, jest, do tego, jest do tego chyba specjalny mod, z tego co pamiętam, który pozwala na nagrywanie w trzystu sześćdziesięciu stopniach.
Super. Hmm. Tak.
Czy tej wody dalej nie mogę dotknąć? Czy mogę?
Nie.
Naprawdę?
Woda twój wróg.
Dotknij.
O, dobra. I w dół.
Dobra. Tak, czekamy na Tomka. Tylko tam też wody nie dotknij, bo...
Tomuś, cipci ip.
Ej, patrz jakie tam fajne źródełko jest zrobione. Jak oni to zrobili?
No kur...
To pewnie ten resource pack.
A nie, dobra.
O, to... A co ty tu?
Tomek!
Żegnam.
No i...
Coś ty zrobił.
No wrzucili mnie do wody!
<laughs> No bo...
Boże, Maciek.
Co?
Jesteś jednak podły.
Nie jest podły.
Przepraszam bardzo.
No bo ja nie chcę, żebyś tak czekali na mnie.
Kto mi włączał grawitację?
Love me like you do, lo, lo, love me like you do.
<laughs>
Hmm. Pani coś mnie rzuciło.
Tomek, czy ty idziesz?
No, cały czas idę. No, super.
Wojtek, chodź.
Maciek.
Co?
Ja hmm. będę mieć dla ciebie prezent.
Jaki?
Powiedzieć ci.
<clears throat> Ty biczo jedna.
Nie dotykaj mnie.
Ty...
Nie dotykaj mnie. Zostaw mnie. No. Do Wojtka. Ej, bo ty mnie do wody rzucisz, ty.
Jeżeli mnie ktoś zrzuci, to oświadczam, że więcej z wami nie gram.
No idź stąd. Boże, jedyny. Ty klucz borku. Chodź tu.
A tu można do wody już.
Można.
Hmm, dobra, jaki masz dla mnie prezent?
Zaraz ci dam. Jak będziesz grzeczny.
Zawsze jestem, ja lubię prezenty.
To ci kika z serwera.
Lubisz prezenty?
Ja, ja go kik lubię. Dawno od ciebie nic nie dostałem.
Ja od ciebie też nie dostałem.
O nie, ty biczo. Ma mało? Y, mało to, co tam leży w tej niebieskiej obudowie? Mało?
W jakiej niebieskiej obudowie?
Kejsie? Złotym? Albo innym?
No złotym.
Mało? No.
Hmm.
No, co to mi tu ladży tu?
Nie wiem, to cię leży tu.
Ej, na płotek trzeba na bank. Wojtek, co ty robisz tam?
Tak.
Halo?
No szukam, znaczy próbuję stworzyć dla ciebie idealny prezent, wiesz, tylko... Oj, nie to.
Ej, ja tego nie zrobię, Tomuś. To jest poza moją wyobraźnią przestrze...
Ja też nie. Może coś tam postawić?
Maciek.
Tak?
Chcesz prezent?
No?
Na pewno.
No chcę, no daj.
To masz.
<laughs>
Wiesz co? Zgiń! Zgiń! Idź, precz! Nie, nie gram z wami. Wiesz co?
Jeżeli słuchajcie, ktoś, jeżeli słuchajcie, ktoś nie oglądał odcinka z naszego wyzwania Lamy kontra świat, to zapraszamy.
Zamilcz.
O, tak.
Tak, to jest y, co, co wtorkowy stream z wyzwania w Minecrafcie i jest tego też zapis w środę, więc y, kto ma ochotę, to zapraszam.
O.
Jest st- stream, tak, jest stream, jest zapis ostatniego live'a też, także.
Tak, to jest herb.
Trym.
To jest po prostu, to jest herb Maćka.
Stream! Ty!
Czarna Baśka.
Oj, a tu ja?
Teraz ty zostaniesz, zobaczysz.
Ode mnie?
A to zależy, jakie będzie zadanie teraz.
No wiem, ja już coś wymyślę.
No.
To wam w pięty pójdzie. No, ja nie mogę na ten płot wejść. <laughs>
Ej, czemu pan Minecraft dał radę?
Oj! <gasps> Ale czad.
Super, Wojtek, cieszę się twoim szczęściem.
Tam woda ci chyba do głowy, co? No.
Mm. Panie Minecraft, tu poproszę y, blok zwykły.
Tak.
Ale pan, pan Minecraft, pan Minecraft ma urlop dzisiaj.
Czekaj. Ale nie, a, zabrałem go Baśki, nie... Mhm.
Nie?
O.
Ej, to źródło jest fajne, podoba mi się. Gdzie teraz?
To wejdź do niego.
Znowu na...
Mhm.
What?
Tepło nas obok platformę.
Jestem.
O!
Fajnie.
O, parkurem po drzewach, super.
To, co ci nigdy nie wychodzi.
No właśnie mi nie wyszło.
<laughs>
Może mi wyjdzie?
Dlatego też ja mam, ja, dlatego ja mam też propozycję, żeby sobie tu zrobić checkpoint.
Hmm?
Ty po prostu, Wojtek, jesteś daleko od fauny i od flory, wiesz? To jest taki znak od matki natury.
Nieprawda. Moja fauna i flora jest bardzo ten.
Spadłem.
I sam, sami wiecie, ci co słuchajcie, obserwują mnie na snapie, to wiedzą, bo ostatnio wrzuciłem takiego fajnego snapa, jak wszystko zaczęło się budzić rano, to po prostu myślałem, że mi uszy odpadną. I nie, to nie był sąsiad, który zostawił traktor i klakson się włączył w nocy.
<laughs>
<laughs> Może być i tak.
Dobra,
Ale po prostu, zresztą wy nawet słyszycie czasem, jak to świerka wszystko rano.
Tak.
Tak, ale u mnie też samo jest, Wojtek, jak, jak śpię.
U mnie też, tylko po prostu bardziej takie mechaniczne.
Ja tu nie, nie zrobię tego, właśnie to jest...
Ten na ukos tam jest okropny.
Tak, Wojtek, panie Minecraft!
Ej, ale wiecie co, ja tutaj dalszej części też nie zrobię, bo...
Panie...
A nie, zrobiłem.
Panie Minecraft.
Ja chyba też zacznę mówić, że czegoś nie zrobię, wtedy wam wychodzi.
To, że tu niby? Tak, tutaj.
Ja tam nie doskoczę. No nie doskoczyłem.
Nie chcecie T P?
Tak.
Chcemy T P. T P li... No brawo, brawo.
E. Ja zrobiłem.
Brawo, Wojtek, gratulacja.
Mhm.
Gluten free, gluten free.
O, dzień dobry.
Proszę bardzo.
Mhm. To czekajcie, zrobimy tutaj troszeczkę tak. Jak, ja, tak jak mówiliście, żeby ogarnąć nam, żeby nie było też tak łatwo, łatwo, łatwo.
Nie. Za łatwo. Aj.
Tu się wchodzi. Gdzie tu już dalej się szło?
Hmm?
Aha, stąd się skakało.
Być na drzewie i spalić drzewa.
Proszę bardzo, już macie ułatwione, więc...
Dobra. Idę skontrolować.
Pewnie te... Ja pewnie nie znajdę tego.
Nie no, jest faktycznie, jest tak. Dobra, jest okej. Okej, i teraz
Hmm? To jest.
tutaj.
Nie widzę.
I tutaj był blok, więc było to taki dziwny skok, ale go skasowałem.
Aha. No to doskonale. <laughs> Gdzie teraz?
Na górę.
No, a tu.
Hmm?
No.
Ech, uuu, mam tę moc, mam tę moc.
U...
I na loda całą noc.
Rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc.
Już nic nie rozpalaj, bo jeszcze pożar wywołasz.
O Jezu, spadłem w dół.
O, już wziął, już, już, już.
Ułachane.
I kraina loda, proszę bardzo.
Oho, niech zgadnę.
Co? <laughs> S N się już tepa na bank.
Nie. Ja ładnie idę. Ja nie wiem, co to są cheaty. Gdzie mam iść?
Tak, tak.
No, no.
<clears throat>
Ty się brzydzisz cheatem, prawda?
Ładnie.
<laughs> Ej, gdzie tu, jak tu?
Uuu, mroźno.
No, kraina loda.
Oh no.
Danger.
A tędy.
O, czekajcie sobie.
Hops.
Jodalejo.
<laughs> Joleleju.
Dobra, tu jestem, teraz chyba tu. Aha.
O kurcze, blaszka pieczona.
Super.
Na wolnym ogniu.
A tam się zaczyna, super.
Nie.
Jodalejo.
Jolelejo.
Ktoś tu był tak bardzo przeciwny tej piosenki.
Oj, dobrze już, no.
I ja podobno nie mam gustu muzycznego.
<laughs> No bo masz słaby gust.
Mhm.
<laughs>
No.
No kurczę, to drzewo mnie hamuje w rozwoju psychicznym.
Jak hamuję, ja jestem.
A teraz chyba tu.
<laughs> Tomek, jak ci dzisiaj znakomicie idzie.
No, no. Mawiaj mi dalej.
<laughs> Zaraz spadniesz, będzie jebut.
Hop. No chyba nie.
O.
Świetnie.
No i przeleciał mnie i szokował.
Czy to jest Wojtek pod kątem, czy mi się wydaje?
Eee, tak.
Nie, żartujesz. No to wiesz, że tego nie zrobię.
Nie. Zrób to dla mnie, to zrobisz.
No, spadłem. Dla ciebie, proszę. Spadłem, stoczyłem się na dno i zaciąłem się jak stary pecet. Koniec.
Jak twój stary laptop.
Który?
Vajo.
On się nie zacinał.
Nie, nie Vajo, H P.
On się też nie zacinał, tylko się przegrzewał.
No to więc wa- właśnie.
Ja tego nie zrobię tu. Tomek.
A teraz tutaj na skos.
No.
A, poczekać na ciebie?
Olejo.
Nie. <laughs> No już ściągnąłeś mnie swoją energią w dół. <laughs>
No widzisz. Lubię cię mieć na dole.
No wiem właśnie, no. Wtedy czujesz się bezpiecznie.
Tak.
Tak myślałem.
A.
Wojtek, czy ty już jesteś tam? No jak ty tam? Co ty tam? Aha, dobra. Tomuś, chodź.
<clears throat>
<laughs>
Ja cały czas próbuję. No super.
Słuchajcie, ta mapa jest zaskakująca, ona się zmienia.
Tak. No nie wierzę.
Coś ty zrobił?
Czemu mój skill się nie zmienia?
No spadłem już tego, nie wierzę.
Maciek.
Nic. Wojtek, proszę cię, nie mów ani słowa, proszę. <sighs>
O, o gdzie ty stój? O.
Okej, nie mówię. Napisał na czacie Wojtek. No już, już możesz mówić. Będę pisał, przestań już. Brawo, Tomuś, tu, chodź. Chodź, dzieciątko Boże.
Właśnie chciałem tak troszkę szczytować się nie da. Pom. Teraz spadnę?
Jak teraz spadnę... No.
Dobra, gdzie teraz? A, to tu! O!
Ja chyba przestaję oddychać.
<gasps> Jejku! Wojtek!
No super.
To jest miejsce, w którym się pokłóciłeś. Biblioteka.
Dobra, ja tu już tak zrobiłem. Ja byłem klocek od wejścia.
No to co, w dół chyba. A tam jest żel.
Aha!
Jolelejo. A, i się zabiłem.
Hmm.
<laughs> Ja też.
Ale jestem na dole. Nie wiem, czy o to chodziło.
No dobra, i teraz co?
A tu.
Uuu, lecimy kominem.
<clears throat>
Czym? O nie, ja się zabiję.
Ej, to jest drabinka.
Au. Jaka drabinka?
Ej, no i spadłem.
<laughs> O, dobra. Czy to tędy? Aha, nie tędy, super.
No znowu się popuściłem, ja nie mogę.
No ja też, nie. Wojtek, czy możesz już odezwać, bo już mnie denerwuje? Ta cisza, która jest wokół mnie. Wojtek... Co za bicz, no patrzcie, no weź już, no.
No miałem się nie odzywać, to się nie odzywam.
Już enough.
<laughs> Już nie możesz wytrzymać bez tego, jak nie mówię do ciebie.
Mimo że czasem ja zgoczę, to tak, to prawda, jestem dalej.
No na pewno tędy mam iść. Okej.
Ja już nie, po, nie powiem, kto tutaj też ja zgorzę czasami.
Kto ja zgoczę?
<laughs> Ty.
<laughs> Ej, a teraz co ja mam tu zrobić niby?
Miałem cię oznaczyć dzisiaj na takim Facebooku oznacz znajomego, któremu się jadaczka nie zamyka.
<laughs> Wojtek!
<laughs>
Ej, co teraz dalej?
Na dół tam jest portal.
Okay. Aha, na dół, że na dół. Nie umiem się tu puszczać.
No!
I co to zrobiłem?
Masz ten swój dół. To jest padł rozpaczy chyba.
Hmm.
No nie, nie,
Bo
Tak, tak, tak.
nie, nie, nie chcę umierać.
słuchajcie, to trzeba zrobić z kontrolem. Jak, jak dotkniecie tamtej drabinki, to trzeba kontrol, bo
Ale ja próbowałem robić z kontrolem i wyszło mi tyle, że kontrol, y, I lose my control. <laughs>
Hmm. Ja też to robiłem z kontrolem i nic.
No bo to się nie da. No i nie, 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 panie Minecraft, proszę cię, bo ja tracę nerwy.
wszystko się da.
Please.
Aj.
Super.
No nie, no znowu umrę.
No shit happens.
Happens, happens. Nie, umrę, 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 nie. Wojtek, błagam, proszę zrób coś.
Ja umrę, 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 umrę.
Zrób coś, bo ja nie chcę już.
No i dobra, chodź, dasz radę.
No nie umiem tam wejść.
Oj, dasz radę.
O, jestem.
No i nie tu gdzie trzeba, super.
O, też jestem.
Dobra.
Jak wy to zrobiliście? No i...
Teraz, teraz na ten żel.
Czekaj, poczekamy na Maćka.
Ja może tutaj sobie spawn point zrobię. No. Pięknie.
Maciek, dasz radę.
Na spokojnie, bez nerwów.
Tepnie się.
Spawn point. Nie, spawn point sobie
No.
Aha.
zrobiłem.
Ale ja mam dziwne wrażenie, że tu spawn pointy niestety nie działają, więc...
No i nie mogę.
To sprawdzimy teraz.
Poproszę o T P.
Nie.
Dasz radę.
Wojtek, no nie zrobię tego, no już przestań.
Dasz, no spokojnie.
Tam zrobisz. Już byłeś tam nie raz.
Właśnie raz byłem. No i wi- nie. Proszę mnie tepnąć.
Uciekł.
Dasz radę.
Tepaj mnie, trzy razy próby były powiedziane, proszę mnie tepnąć.
Ja widziałem jedną. Chodź, jeszcze raz. Ostatni raz spróbuj.
Czekaj, go tepnę.
Czekaj, poszedł.
<laughs>
Jesus. Jakie to jest... Gdzie teraz? Co teraz? <laughs>
Za Tomkiem.
Hmm?
Ty chyba żart sobie robisz teraz. No, dziękuję bardzo.
Jestem.
No, a ja spadłem. Mhm. Nie wierzę.
Aha, i wy musicie teraz od nowa.
A.
No tak.
Ech.
No i znowu spadłem. Super.
Wiecie co, przygotujcie sobie po prostu wpis T P Undecided Gamerspace i Tomek dziewięćdziesiąt Gamerspace. Będziecie klikać, bo będzie szybciej.
Ale...
Naciskacie po prostu później T i strzałkę do góry i po, po...
Ale co ja mam ci klik? O co, co ty teraz do mnie mówisz?
Wpisz komendę, żebyś się do mnie tepnął.
Ja by... Ej, zahaczyłem nosem.
I teraz jak będziesz chciał wpisać ją jeszcze raz, to klikacie T i strzałkę do góry i pokazuję wam ostatnio użytą komendę.
Tak, wiem, wiem.
Czy my to przeszliśmy?
Tak.
Gdzie teraz? Hmm.
Nie wiem, lecę za Wojtkiem.
Ten poziom jest tragiczny. W ogóle ludzie pisali nam w komentarzach, że początek jest prosty.
Aha.
To, co się dzieje potem, to już jest kosmos.
A potem jest trudno.
Tak, wiem. Jak w ogóle stoimy z czasem?
szesnaście minut.
Eee, to jest
No i spadam.
O Jezus, nie.
niepoważna niepoważność.
Nie, nie. Czy my możemy to ominąć?
<laughs> Co tam się...
No.
Nie!
Mhm. Tak jest, jak się tepasz. No zobacz,
Co tu jest?
Hmm.
co jest.
Że niby... Że niby, że co? Że tak?
Niby to, to ma działać tak? O co jestem? To i tak?
Tak, Tomek.
Jak to ma działać?
E, wpiszcie sobie Game Mode zero. To będziecie widzieć to jako niewidzialne bloki, tak będzie prościej.
Nie widzę niewidzialnych bloków.
Game Mode zero.
Game mode zero.
I naj-, najedź teraz na te bloki, które są po twojej lewej na przykład.
A, dobra. O nie!
I będziesz je widział.
Mhm. Żem zobaczył ciemność.
No kurde, co to ma być? <laughs> Nie. No.
No idź. Mi chyba lepiej szło, jak ich nie widziałem.
<laughs>
No, naprawdę.
Możesz wrócić. O kurde, Game Mode dwa.
No.
No, serio.
Ja nie wierzę. To jest...
To jest, ja tu nawet wyskoczyć nie mogę. O!
Ja chyba będę potrzebować medytacji po tym odcinku.
Tak, ja też.
Zen.
No ej, ja tu skaczę, a to nie działa.
Bez endu, bez endu, bez endu, bez endu.
Tomek, ja mam to samo, także... Znaczy, u mnie działa na razie.
Ale co działa?
Spacja.
Skończyłem.
No i gratulacja.
Masakra, masa... Te poziomy są coraz trudniejsze.
Ja po prostu, że nie przedłużać jak będziecie, to ja tam...
A jak stoimy z czasem jeszcze raz?
osiemnaście minut ponad.
Dobrze.
Wojtek, ty już tam jesteś?
Tak.
No to czekajcie, już też tam idę. No dobra, już idę.
<laughs>
<laughs> Hessen.
Nie no, nie będę przedłużać, no.
No dobra, idę.
Essen, Hessen, Gegessen.
Gefragen gemacht.
Tak.
Ja jestem.
Gdzie teraz tu?
I don't know.
Nie wiem. Idę za tobą, nie wiem gdzie jestem.
Potrzebuję startu.
Fajnie.
Potrzebuję jakiegoś punktu zaczepienia.
Jak to, jak to gdzieś ostatnio, ostatnio, wiesz co, Maciek, widziałem, e, bodajże chyba u iJustine, był taki fragment, jak ona spotkała Siri, tą, tą, tą kobietę, tą służącą jakąś tam.
No. Naprawdę?
Tak, i ona się zapytała, e, jaki jest jej e, taki, wiesz, ten favorite jakby tekst, który chce powiedzieć.
No, który Siri mówi, no.
Ona, tak, tak. A ona powiedziała tak, e, I don't know and I don't care.
<laughs>
Hmm.
Ale ona powiedziała, że się żartuje. <laughs> To...
No tak.
Także później ci podrzucę linka.
Chętnie.
To tam jest na ten żel?
Nie, nie na żel. Co tak?
Nie na żel?
No jak na żel?
A to ja spitoliłem.
A nie, na żel.
No ja też. To jednak nie.
Czyli dobrze szedłem.
Tak, o kurde, na żel, a potem na ten blok.
Na który blok? Po prawej czy po lewej?
Ten y, niski.
Na drzewie.
Tak.
No nie da, ja nie, pod kątem nie potrafię skoczyć, wiesz? Bo się nie da. <laughs>
Da się.
Jak mi ktoś kiedyś jeszcze napisze, że ja umiem w parkour,
No nie? <laughs>
widzielicze.
Wydziedzicze. Nie, Wojtek, ja tego nie wykonam.
No, znaczy ja na razie też nie mogę tego wykonać, więc...
To jest unwykonalne.
No ej! Boże jedyny.
No to trzeba tak, tutaj... Serio? Czekajcie, ja zobaczę... Ale zaraz, przecież jak wejdziemy na ten blok tu, to tu nigdzie nie wskoczymy. Chyba że na ten.
A może to są jakiś troll?
Czy to jest troll, czy nie jest troll, to nie mam zielonego pojęcia, natomiast możemy zrobić tak.
Ja z tej wody gdzieś tam nie wyskoczył.
Najwyżej. A nie, tu się wskoczy na to.
Poczekaj, ale to ja się teraz zgubiłem.
Nie, tu Maciek. Potem tu. A ty co ty tam kombinujesz? Myślisz, że woda ci pomoże?
<laughs> Tomek, umarłem.
Co no, wszystkie opcje są dobre, no.
Ale to trzeba było tak zrobić. Tak, trzeba było wejść na blok y, slime'u i potem przejść.
Dobra, skończyłem.
Zapraszam.
Tę.
A, czyli teraz tu.
Wow! Okej, okay, dobra, nieważne.
Hmm.
Już my tu mamy.
Tam, tu, tum, tum, tum,
Jest dom.
No ej!
tum.
Na piasku zbudowany.
Czekaj, czekaj, patrzę na Tomeczka jeszcze. Zbudujemy nasz dom na piasku. Tomek.
Cel nie gra roli dziś.
Pięknie.
Jezus, myślałem, że spadnę.
O, i znowu posiadłość. I kaktus pierwszy. I posiadłość.
Na głowie mam kaktus.
A...
A nie mogę otworzyć tego.
Wojtek, czy tam trzeba do góry w domu, czy nie? Tak.
Znaczy ja jestem tu na dachu, ale ja nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Wiesz co, no podejrzewam, że... Nie, tutaj nie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Poczekaj.
To jest stąd, tu.
Bo tu się... Nie ma tu żadnego button.
Button.
Button? I don't see anything.
A.
Kurczę, nie wiem.
Czekajcie, tam jest jakieś wejście pod ziemię.
A może, poczekajcie, a może to trzeba jakoś tutaj na te drabinki wskoczyć tam na dole, przeskoczyć to.
Na płotki?
Tak mi się wydaje.
No co ty, i gdzie z tych płotków potem byś chciał pójść?
Tam jest woda.
No i co?
Tutaj trzeba, Wojtek. Tutaj, gdzie ja jestem, tam trzeba do wody wskoczyć.
No właśnie też mi się tak wydaje, ale...
Tu i wyjdziemy tam w tym drugim pomieszczeniu.
A, tu jest zejście, dobra.
No.
Gdzie jest zejście?
Chodźcie za mną.
O, masakro, no. No.
Jezus, on tak szybko poleciał teraz.
No oczywiście, że jest zejście.
No.
Ale ja tu nie potrafię... Mm.
Aha. Wiem, czego nie potrafisz.
O. I faktycznie pod wodą jest przejście.
No dobrze, tylko ja nie potrafię na to drzewo wskoczyć i to, to mi nie, nie ratuje mnie, Wojtek, w żaden sposób, dlatego...
Ale jak nie potrafisz na drzewo wskoczyć?
No normalnie, jak mam na nie wskoczyć, jak ona jest wyżej ode mnie?
No przecież ja... Przecież, ej, ja za pierwszym razem na nie przeskakuję, no co wy?
No nie, nie wskoczę.
Ja też nie umiem skoczyć.
Patrzcie. Chodźcie, ja was nauczę skakać po drzewach. Nigdy się nie
Mhm, no,
To czekaj.
bawiliście, nie mieliście domku na drzewie.
no, no.
No miałem.
No w Minecrafcie nie.
Ale nie w
No.
Patrz, stajesz na tym klocku tu.
Minecrafcie. Ej, no czekaj,
Tu się cofasz do tyłu i
No, proszę bardzo, no.
tłumaczyć mnie nie da.
hop.
Aha, no dobra.
Niżej, Tomek, o, no.
Aha, okej.
I teraz tu, o właśnie. Tylko tu musisz, dobrze, tu i dół.
Nie tu. A, dobra. Tomuś? O, super.
Jestem. Udało się.
Gdzie tu jest jakieś przejście? O, masakro, jak tu ciemno.
Tu, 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 tu. U mnie werka leci, u mnie werka leci. Tu, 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 tu. Sieben, sieben, alle.
O Boże, o Boże, patrz, patrzcie, patrzcie, tu jest żelazo, gdyby one bym, bym miał wygraną wtedy, nie miałbym baśki smutku.
Naprawdę? Ała lawa.
Ała, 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 a nie wyjdę.
Au, au, au.
Nie no, wyjdę, dobra, wyszedłem, okej. Okay. <laughs> Poczekam, aż przestanę płonąć.
Danzen.
Tancen!
Tu, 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 tu.
Hop, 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 hop.
No, czy ja mogę przestać już? O, dziękuję. Aha, znowu płonę, super. Dobra, idę. Na jolo.
Nie, to jest jakiś joke.
Tomek, widzę, że my jesteśmy napaleni bardzo.
Jak teraz, przepraszam?
No, honor płonie jak nic.
<laughs> Tak.
Au, au, au. Nie, nie tu.
Hmm?
O, dobra. Ała, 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 chodź, wychodź, wychodź.
No tu nie ma innej opcji, żeby wskoczyć do lawy. Może byś poczekał, aż się skończysz palić, będzie łatwiej ci przejść.
Ła. Wiem, właśnie zaraz się ten...
O.
Wiem, wiem, wiem. Ja to wszystko, Wojtek, wiem.
Tak, tak. Wiesz, ale...
Wiem, ale. Zawsze jest ten takie małe ale.
Ale zapominasz. Tak jak ja.
Co to za jakieś labirynty, no?
Ja też o wszystkim zapominam.
Czy oni są niepoważni?
A, a.
O, dobra, w końcu drabinka. Pierwsza się cieszy na widok drabinki.
Gratulacja, Tomuś.
Tanka.
Ale to jeszcze nie koniec, bo tu trzeba przeskoczyć. Jak nie przeskoczyć, to trzeba od nowa.
Hmm.
Dobra, jest. Enough.
I niech zgadnę.
<laughs> Ja spadłem!
Nie mów tego.
Serio?
Ja jestem. Ja już wejdę tutaj, nawet lepiej.
Misiek.
Nie wierzę.
T P.
No bo się... Dobrze, ale w tym miejscu sobie zakończymy na dzisiaj.
Uuu. Tak.
Tak, dlatego y, myślę, że odcinek był dość zacny.
Dobrze.
Był ze mną Wojtuś i Tomuś.
Zawsze.
Byliśmy.
No i co? I widzimy się w innych rzeczorach, także trzymajcie się, no i pa pa!
Pa.
Pa.